Dzień dobry, nazywam się Jakub Winiarski i witam Państwa na spotkaniu z cyklu Pisania można się nauczyć, rozmowy Pasji Pisania. Pasja Pisania jest prywatną szkołą pisania, w której nie tylko wierzymy, że pisania można się nauczyć, ale naprawdę uczymy tego i wspieramy absolwentów i absolwentki także wtedy, kiedy już udaje im się zadebiutować. Mam nadzieję, że właśnie ten cykl Rozmowy Pasji Pisania przyczyni się do jeszcze lepszej znajomości książek osób, które mają za sobą pisarskie kursy w Pasji Pisania. Jak zwykle przy tym prośba do Państwa, żeby dali nam Państwo znać, co myślicie o tym programie. Jest dzisiaj ze mną Aleksandra Mantorska, absolwentka kursów Pasji Pisania i autorka powieści Pechowa dziewczyna, wydanej przez wydawnictwo Nasza Księgarnia w roku 2016 oraz drugiej, Skowyt wilka, wydanej przez wydawnictwo Kobiece w roku 2021. Dzień dobry, Olu. Dziękuję, że zgodziłaś się na spotkanie.
Dzień dobry, ja dziękuję za zaproszenie.
Słuchaj, pamiętasz, jak trafiłaś na pierwszy kurs Pasji Pisania? W 2014 roku to było, jak żeśmy sobie przypomnieli przed programem.
Tak, pamiętam to bardzo dokładnie, ponieważ właśnie pamiętam, że to był 2014 rok i powiem szczerze, że czułam się zupełnie żółtodziobem, jeżeli chodzi o pisanie. I bardzo marzyłam o tym, żeby pisać książki, żeby udało mi się ukończyć powieść. I poszukiwałam po prostu takiego miejsca, gdzie będę mogła spotkać się z profesjonalistą, uzyskać wskazówki, poznać też inne osoby piszące i zobaczyć po prostu, czy to jest coś dla mnie, czy to marzenie jest w ogóle możliwe do zrealizowania. I pamiętam, że bardzo stresowałam się tym, żeby przyjść właśnie na kurs, ale stwierdziłam, że jeżeli tyle lat marzę o tym, no to wreszcie muszę coś z tym zrobić i postanowiłam wziąć tego byka za rogi, pójść na kurs, trochę postawić się w roli ucznia, posłuchać i zobaczyć, co z tego wyjdzie.
No dobrze, tak o tym opowiadasz, jakbyś jeszcze dobrze pamiętała tą rolę ucznia, ale w sumie to mówmy jak jest. Wydałaś właśnie drugą powieść. Wygląda na to, że nie tylko spełniłaś marzenie, zostając pisarką, no bo jedną powieść miałaś już wydaną w 2016 roku, ale kontynuujesz tą ścieżkę. To opowiedz, jak dziś wygląda twoje pisanie, twoja, nie wiem, czy można tak mówić, a może pisarska kariera.
Pisarska kariera, lubię tak o tym myśleć, mimo że powiem szczerze, że nie jestem całkowicie etatowym pisarzem. Oczywiście pisanie to jest duża część mojego życia, natomiast mam normalną pracę od 9 do 17 i tam też realizuję się. Natomiast tak, postawiłam na pisanie i przyznam szczerze, że właśnie ten pierwszy kurs dał mi, ten w 2014 roku dał mi taką wiarę w siebie i w swoją twórczość. Potem to się potoczyło właśnie dalej, jedna książka, kolejna książka i wiem, że będę to kontynuować niezależnie od tego, czy gdzieś tam wybije się dalej, czy ukaże się na topce Empika albo tak, więc
W New York Timesie w dziesiątce.
na przykład.
<laughs>
Warto marzyć i mierzyć wysoko, natomiast ja też po prostu cieszę się z samego procesu i cieszę się z tych rzeczy, które do tej pory osiągnęłam i patrzę po prostu z nadzieją w przyszłość.
Słuchaj, no powiedziałaś, że zyskałaś wiarę na kursie. Ja się bardzo cieszę, jak ludzie mówią, że dzięki kursom, zwłaszcza kursom u mnie, zyskali wiarę w swój talent, w swoje pisarskie możliwości, ale czy nauczyłaś się czegoś może jeszcze? Czy jakby pisania w ogóle można się na takim kursie nauczyć? Czy może potrzebowałaś tylko tej wiary?
To znaczy, bo często mnie ludzie w ogóle pytają, co mi właśnie dał kurs, bo też po prostu przytaczam tę historię. I muszę przyznać, że tak, że ta wiara we mnie i w moje pisanie to była bardzo, bardzo istotna rzecz, ale drugą rzeczą było to, że naprawdę ja zyskałam bardzo dużo takich wskazówek. Bo pamiętam, Jakub, że dawałeś nam co tydzień takie bardzo konkretne wskazówki, które od razu mogliśmy wprowadzić do swojego tekstu. I oczywiście ty też nie narzucałeś tego, że jak ma to wyglądać, że absolutnie pewne metody musimy wprowadzić, ale żebyśmy chociaż o tym pomyśleli. I to też dawało nam, mi dało to, że mogłam trochę się bardziej kreatywnie otworzyć, pomyśleć o tej mojej fabule, która właściwie rodziła się na kursie i dalej kontynuować tę pisarską drogę. Więc tak, ja uważam, że dużo się takich wskazówek, takich tipów, brałam to do siebie, starałam się być pilnym uczniem, więc skrzętnie wprowadzałam te wskazówki do tekstu. Oczywiście, jeżeli coś mi nie pasowało, to koniec końców na przykład rezygnowałam z tego, ale tak, jak najbardziej wydaje mi się, że to był dobry pomysł, żeby właśnie na ten kurs się zgłosić.
Słuchaj, no ja jestem rzeczywiście dość elastycznym nauczycielem i elastycznym, i eklektycznym. Nikomu nie narzucam jakiś, że macie pisać tak jak ten czy tamten autor, czy jak ja, broń Boże. I w twoim pisaniu to zdaje się świetnie <laughs> zagrało, ponieważ obie twoje książki są w dwóch różnych gatunkach.
Tak.
Jedna jest powieścią obyczajową, a druga to jest fantasy.
Druga to jest thriller.
Thriller.
Tak, ale tak, to prawda.
Powieść obyczajowa, komedia romantyczna, bo też wiem, że jakby to są różne absolutnie gatunki, natomiast to też wynika z faktu, że ja chcę pisać książki takie, które sama bardzo lubię, a ja wtedy, kiedy pisałam Pechową dziewczynę, miałam gdzieś tam w głowie mocny obyczaj i bardzo zależało mi na napisaniu książki, która będzie zabawna i która będzie właśnie traktowała o takiej osobie pewnej siebie, która trochę idzie przez życie, nie zważając na to, czy po prostu realizując swoje cele i tak troszkę czasem desperacko szukając miłości i często dużo śmiesznych rzeczy z tego wynika. Natomiast też gdzieś było we mnie takie marzenie, żeby napisać thriller, który będzie trzymał w napięciu. I tak też właśnie zaczęłam myśleć o Skowycie Wilka. Więc można powiedzieć, że przy tych książkach to nie tylko spełniam swoje takie marzenia pisarskie, że po prostu jestem pisarzem i piszę, ale trochę też właśnie takie, jakie książki chcę pisać. I to też myślę, tak, że też
Czyli to możemy się spodziewać, że będziesz na przykład jeszcze chciała napisać sagę fantasy?
myślę, że nie, <laughs> ponieważ akurat fantasy to jest gatunek, po który sięgam bardzo sporadycznie.
Nie naciskam. Okej. Słuchaj, o twoich książkach napisano w internecie całkiem sporo. Powiedz, czytasz recenzje, przejmujesz się tym, jak twoje książki są oceniane przez ludzi? Zależy ci na tych czytelnikach, czy masz taki bardziej arystokratyczny, wyniosły stosunek i po prostu niech sobie gadają, a ty piszesz dla siebie?
Myślę, że jak najbardziej czytam recenzje, chociaż to też myślę, że po prostu ciągnie mnie do tego, żeby zobaczyć, jak ludzie odbierają książkę, bo to jest taka ciekawość. Oczywiście, że gdzieś tam czasem pęka serduszko w momencie, kiedy czyta się niezbyt pochlebne opinie i to nawet nie chodzi o taką konstruktywną krytykę, bo to taką absolutnie przyjmuję, albo jeżeli coś się komuś nie spodobało, bo też zdaję sobie sprawę z tego, że tak jak ja czytam różne książki, jedne mi się podobają, inne podobają, no tak samo czytelnicy mają prawo oceniać. Natomiast czasem zdarzają się oczywiście recenzje, które mają, nie wiem, czy autor recenzji miał na myśli jakąś wybicie się <laughs> albo trochę ośmieszenie autora, bądź też ośmieszenie książki. No, generalnie przyjmuję to, zdaję sobie sprawę, że wystawiam się na ocenę i wystawiam swoje książki na ocenę. Ale myślę, że cały czas jestem na takiej drodze, żeby się tego uczyć, tak, żeby przyjmować tą opinię i żeby się aż tak bardzo tym nie przejmować.
Myślę, że to najlepsze, co można zrobić, bo wszystkim nie dogodzisz.
Tak, to prawda.
Słuchaj, twoje książki wydały dwa różne wydawnictwa. Najpierw to była Nasza Księgarnia, teraz wydawnictwo Kobiece. Jak ci się z nimi współpracowała? Czy są to wydawnictwa, którym poleciłabyś ludziom, którzy na przykład z debiutem jakimś przychodzą i chcą dobrej współpracy, dobrej redakcji, dobrego zaopiekowania się przez całą tą machinę wydawniczą? Czy ty masz dobre wspomnienia, czy może nie?
Myślę, że tak, że jak najbardziej mogłabym polecić te dwa wydawnictwa, z tym, że wydawnictwo Nasza Księgarnia już specjalizuje się tylko i wyłącznie w książkach dla dzieci.
Tak.
I ja debiutowałam w takiej serii Babie Lato i wydaje mi się, że albo to była ostatnia książka dla kobiet, albo jedna z ostatnich. Potem oni całkowicie skupili się na książkach dla dzieci. Natomiast tak, jak najbardziej tutaj profesjonalizm, szybkie odpowiadanie na maile, kontakt z autorem, wywiązywanie się też z umowy, to tak jak najbardziej tak. Jeżeli chodzi o debiutantów, to też absolutnie mogę, myślę, polecić wydawnictwo Kobiece, czyli to drugie wydawnictwo, gdzie był wydany Skowyt Wilka, dlatego że z tego, co jak obserwuję książki wydawane w tym wydawnictwie, to oni się nie boją debiutantów. Więc jak najbardziej sięgają po nazwiska, które nie są znane, a to też jest szansa dla debiutujących.
Świetnie, bardzo, bardzo dobrze wiedzieć. Słuchaj, a gdyby ktoś, kto pragnie napisać książkę, tak jak ty w 2013, 2012 i ma już tam jakiś pomysł, przyszedł do ciebie i poprosił cię o jedną radę, bo powiedzmy, że zbiera sobie po jednej radzie od każdego już publikowanego pisarza, pisarki. Co byś takiej osobie poradziła?
Ojejku, jedną radę to ciężko wybrać, bo zasypałabym tą osobę różnymi radami.
No dobrze, to niech będą trzy, niech będą trzy twoje ulubione.
Na pewno poradziłabym tej osobie, żeby pracowała nad taką wytrwałością i systematycznością. Uważam, że to jest coś, co no to jest chleb powszedni pisarza. Taka cierpliwość, systematyka, wytrwałość to jest coś, to jest takie ABC pisarza. Drugą radą, którą bym poleciła, to jest znalezienie takiej sieci wsparcia. I to może być na przykład właśnie kurs pisania, na którym spotkamy profesjonalistę, profesjonalnego nauczyciela, który nam powie, wskaże, da nam jakieś wskazówki, ale też chodzi o tą grupę, która się tworzy i tam też możemy znaleźć osoby o wspólnej pasji i dzięki temu też możemy się rozwijać, bo patrzymy na tą pasję, na pisanie z różnych perspektyw. I też tak myślę o tym, że pisarz jest trochę samotnikiem, no bo jednak siadamy przed tą kartką papieru czy przed komputerem i samotnie piszemy tę historię. Dlatego też myślę, że tak bardzo ważne jest, żeby mieć taką sieć wsparcia i znać osoby, przyjaźnić się, kolegować z osobami, które także tym się zajmują. I to wydaje mi się, że chyba takie no i trzecią bym, jeżeli już tak mogę dokończyć, to właśnie nie zrażanie się, jeśli chodzi o oceny.
Jasne.
Żyjemy w dobie internetu, czasem kusi, żeby sprawdzić się, wrzucić coś na jakąś grupę facebookową albo gdzieś na różnego rodzaju portale. Nie zrażajmy się, jeżeli dostaniemy negatywne opinie. Zastanówmy się, czy możemy coś z niej wziąć dla siebie. Jeżeli nie, no to po prostu trzeba zapomnieć.
Słuchaj, my oczywiście polecamy Skowyt Wilka, nowo wydaną książkę i tą poprzednią Pechową dziewczynę, obie dowcipne, obie ciekawe, ale gdybyś ty miała polecić jednego pisarza lub pisarkę polskiego z Polski, osobę, o której myślisz, że jest za mało znana, a warto, żeby inni przeczytali. Czy jest takie polskie nazwisko? Znasz?
Tak, myślę, że tak. To powiem, kto przychodzi mi do głowy. To jest Paulina Miękoś-Maziarska. Osoba, którą poznałam właśnie szukając takiej sieci pisarskiego wsparcia. Poznałyśmy się na portalu artystyczno-literackim. Tam też miałam okazję poznać pióro Pauliny. Paulina zaczęła swoją przygodę z wydawaniem od self-publishingu i teraz wydaje książkę z wydawnictwem Stara Szkoła. Książka nosi tytuł Lea. Jest to komedia kryminalna, która swoją premierę będzie miała bodajże za miesiąc. Także całkowita świeżynka jest teraz dostępna już na Legimi. Kto posiada aplikację, może sobie wrzucić na półkę, ale na pewno mogę z czystym sumieniem polecić, ponieważ pióro Pauliny jest no, super.
Więc polecamy powieść Pechowa dziewczyna, polecamy powieść Skowyt Wilka i polecamy powieść Lea.
Tak.
Myślę, że to będą dobre, dobre wybory na najbliższy czas. Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwu również. Do zobaczenia.